Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. To jest materiał, w którym Wam chciałbym przede wszystkim powiedzieć parę rzeczy. Jedną z nich jest taka, że jako że praktycznie za moment są święta Bożego Narodzenia, tak więc z okazji tychże świąt chciałbym Wam życzyć takich prezentów, jakie po prostu byście chcieli dostać, co też po prostu lubicie, żebyście się, jak to mówi, jedz, bo w domu tego nie ma, tak więc żebyście zjedli porządnie serniki, nie serniki, magowce, jakieś ciasta inne, ale przede wszystkim, żebyście po prostu spędzili ten czas z rodziną, ze znajomymi, z przyjaciółmi. Pomimo tych wszystkich zakazów i nakazów odnośnie tej całej chińskiej zarazy, żebyście no po prostu spędzili ten czas z bliskimi. Ze swojej strony bardzo bym chciał serdecznie podziękować Wam za ten rok, mimo wszystko, że nie był on jakiś wybitny, jeśli chodzi ogólnie o to, co się działo. Można powiedzieć, że rok 2020, jeśli chodzi o cały XXI wiek, jest jednym z gorszych lat, patrząc wstecz na to, co się działo w poprzednich 20 latach. Ale myślę, że rok 2021 będzie zdecydowanie lepszy. Takiej jestem myśli i nawet myślę, że po prostu tak faktycznie będzie. Ale słuchajcie, ten materiał robię też z racji tego, żeby poinformować Was, że 23, 24, 25 i 26 grudnia tego roku nie będą pojawiać się żadne materiały. Co prawda poza tym filmem mam nagrane jeszcze dwa filmy, ale one zostaną tak naprawdę opublikowane dopiero 27 grudnia. Tak więc dopiero po 27 grudnia, po przesłaniu tych następnych dwóch materiałów będę nagrywał kolejne. No i oczywiście przed Sylwestrem, czyli no myślę, że tak Około może 15, 16 ewentualnie. Do 20 pojawi się też jeszcze jeden film. Ale słuchajcie, też chciałbym Wam podziękować przede wszystkim za te prawie 110 subskrypcji, co dla takiego kanału jak ja, który jest prowadzony w dość specyficzny sposób, umówmy się, dość praktycznie niespotykany w ogóle na YouTubie, a przede wszystkim na polskiej scenie YouTube'a, co warto podkreślić. Tak więc ja każdemu z Was i każdemu z osobna bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, nawet za te 3-4 wyświetlenia pod filmami, bo mimo wszystko to, co robię, to tak naprawdę jest moje hobby. Ja nie czerpię z tego żadnej korzyści majątkowej, niczego. Nie zarabiam po prostu na tych filmach, tylko to robię z własnego hobby, po prostu. Lubię to robić i raczej się nie zmieni, że nie wiem, nagle stwierdzę, hej, że porzucam to. Miałem chyba 2-3 lata temu jakoś tak, że może jeszcze rok temu chciałem to rzucić, ale jakoś tak mi jest, że no nie, że ten YouTube jest częścią, w pewien sposób częścią mojego życia, że siadam, coś tam nagram, wrzucę na kanał, jakoś tak się to wszystko kręci. Tak więc za te 110 subskrypcji bardzo bym serdecznie Wam chciał podziękować. Plany na rok 2021 pojawią się w kolejnym filmie, który pojawi się, tak myślę, właśnie około tak 15, 16, ewentualnie 20 w noc sylwestrową. To chyba będzie 30 albo 31 grudnia, jakoś tak, nigdy nie pamiętam tej daty. Nie mogę sobie, może nie tyle co nie pamiętam, ale nie mogę sobie zapamiętać, czy to jest 31 czy 30 grudnia, ale nieważne, tak czy siak. Dzięki serdeczne po prostu za to, że jesteście, za to, że wspieracie mnie przede wszystkim tymi wyświetleniami tak naprawdę, bo te 3-4 wyświetlenia, nawet 5, to jest dla mnie taki znak, że faktycznie są ludzie, którzy chcą się po prostu rozerwać, pośmiać i to sprawia, że po prostu mam chęć do robienia dalszych tego typu materiałów. Tak więc to tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za te subskrypcje, za te wyświetlenia, za wszystkie komentarze, te negatywne też, pod warunkiem, że one są, mają, jest to krytyka konstruktywna.
I cóż, i no nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam tak naprawdę wesołych świąt. Cóż, to tyle. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia po świętach i jeszcze przed Nowym Rokiem. Trzymajcie się. Pa, pa.